Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja, M W K, i w dzisiejszym filmie będziemy sobie sprawdzać różne seedy z TikToka w Minecraft. Poprzedni odcinek wam się bardzo spodobał, dlatego postanowiłem, że nagram kolejny. A jeżeli chcecie jeszcze kolejny, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę, ponieważ każdy tysiąc łapek w górę to jeden TikTok dodatkowy w następnym odcinku, więc myślę, że warto zostawić łapkę. Tak samo jak warto zostawić subskrypcję, bo zbliżamy się do miliona. Jeżeli chcesz dać małą cegiełkę do tego celu, to daj suba, klikaj. Okej, mamy tutaj seed, wersja Minecraft Bedrock. Jak możecie zauważyć, gościu pokazał nam chyba spawn na początku i patrzcie, co to jest. Ej, mamy wioskę położoną w jakiejś mega dziwnej okolicy, jest góra. Tutaj mamy wieżę pillagerów. Tam pod wodą były jakieś cave'y, tutaj też są jakieś cave'y porąbane. To wyglądało naprawdę ciekawie. A więc jak widzicie, jesteśmy w menu Minecraft Bedrock i teraz będziemy przepisywać seed, który przed chwilą widzieliśmy. Mam nadzieję, że on zadziała, bo już jak możecie zauważyć, cały jest przepisany, więc tworzę świat i zaraz się okaże, czy będziemy mieli tą wielką górę z wioską villagerów. Okej, dobra, znajdujemy się... O kurde, patrzcie! To rzeczywiście zadziałało. Ziomek pokazywał nam spawn, który się znajduje tu i rzeczywiście tutaj się zrespiłem. I teraz jesteśmy na świecie, który jest jeden w jeden taki, jak był na TikToku. Ej, mocno, ej, patrzcie, ile tutaj jest kowali. Pato, ej! To jest niemożliwe, jeden kowal. Dobra, zobaczmy od razu drop itemów. Nie jest źle, nie jest źle. Czy będą tutaj diamenty? Bo patrzcie, jest kowal i kowal zaraz obok siebie. Tutaj znowu żelazo. Ej, i to naprawdę dużo tego żelaza. Tutaj mamy trzeciego kowala. Ej, co tu się dzieje? Mega dobry dropik. No, wszystko z żelaza. Może u tego ostatniego kowala będzie jakiś diamond? Please, one diamond, please. No nie, dalej żelazo, ale nadal jest to naprawdę wyśmienity start. Więc mamy cztery kowale. Czy może ja coś jeszcze przeoczyłem? Czekajcie, bo tutaj też jest pod tą górą. O kurde. Pa, jest piąty! Piąty kowal w wiosce, czaisz? No i tutaj mamy obsydian. I mamy tyle obsydianu, że od razu możemy iść tak naprawdę do netheru. Ej, zarąbisty seed, w sensie serio, robi wrażenie. Tutaj mamy oczywiście y, pillagerów. Jaki jest drop u pillagerów? No u pillagerów nigdy nie było dobrego dropu, ale też autor TikToka pokazywał, że jest coś pod wodą i nie do końca wiedziałem, co to, ale to jest chyba, słuchajcie, podwodna świątynia. Nie, to nie jest podwodna świątynia, to są ruiny portalu. I co tutaj będziemy mieli? Uwaga, uwaga. Ej, czemu? O, dobra, otworzyło się. No, no, no niezbyt dobre przedmioty, ale tak czy siak, mega zarąbisty seed, no bo popatrzcie tylko na to, nie? Możecie zamieszkać w takiej wiosce, która jest full na wodzie, dookoła macie góry i macie taką ogromną wodną górę. W sumie, no nie do końca wodną, ale no jak sami widzicie, z tej góry wydobywa się głównie woda, a na samej górze jest lód. Mega zarąbisty seed. A, i właśnie, mamy jeszcze te cave'y, które były pokazywane. O kurde, no.
To wygląda naprawdę mega epicko. Co jest? Patrzcie, jaki cave. O kurde. Ej, nie wiem, czy to nie jest jeden z lepszych seedów, jaki widziałem w życiu w Minecraft. Macie tutaj dosłownie wszystko, czego potrzebujecie. A ten cave można naprawdę fajnie zagospodarować. Jakbyśmy go całego oświetlili, no miodzio. Więc ten seed oceniam w mojej skali dziesięć na dziesięć. W ogóle patrzcie, jak się bagują chmurki śmiesznie przez wodę. <laughs> Lecimy z kolejnym. Okej, mamy tutaj seed podany przez jakiegoś użytkownika w komentarzach i mamy tutaj spawn i mamy znowu wioskę villagerów, w której są, jak możecie zauważyć, czterech kowali tam było napisane. I mamy od razu pod tą wioską Stronghold. Ej, co jest? I są tu podane różne kordy i tu nawet skarb jest. I tu kolejny skarb. Co ty gadasz? Ej, zarąbiste. Ile tego tu jest? O co chodzi? Ale powalone, ile skrzynek ze skarbem. Ej, nie wierzę. Ej, mega koks. A tutaj w neterze, jak zejdziemy sobie na sam dół, zaraz koło portalu, mamy Bajorko, aha, mamy tutaj fortecę. No to nieźle i bastion. Ten seed był równie powalony. Standardowo dajemy sobie tu kreatywny, dajemy sobie zaawansowane i teraz przepisuję seed, który był podany w TikToku. Okej, seed przepisany. Klikam stwórz i zaraz zobaczymy, czy ten świat rzeczywiście się wygeneruje tak, jak było na TikToku. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Okej. I rzeczywiście, pa! Kolejna wioska. O kurde. Ej, to rzeczywiście działa, ale jestem w szoku, nie? Dobra, sprawdzamy loot. Dobra, tutaj nie jest źle. Znowu mamy samo żelazo. Tutaj dwa kowale obok się... Ej, ale to jest porąbane, nie? Jakiś szczęśliwy odcinek, że wszystkie seedy działają. Dobra, tutaj też żelazo. Jak się sprawa ma y, z tym kowalem? Proszę mi powiedzieć. O, dobra, jest obsydian, ale nadal żelazo. Okej, i to w sumie tyle. A nie było tego więcej czasem? No dobra, nieważne, ale tak czy siak obok wioski mamy te ruiny portalu i zaraz koło ruin portalu mamy też statek. Znajdziemy przeróżne przedmiotasy. O, mamy mapę, poka mapę. A, to jest mapa skarbu, a skarbów jest tutaj cała masa, jak widzieliście przed chwilą. Czekajcie, wyjdźmy stąd. E, wejdziemy sobie na spektatora, więc jestem na spektatorze i znajdziemy sobie te wszystkie skrzynki, bo ich trochę tutaj było i patrzcie właśnie, co najważniejsze, mamy tutaj Stronghold. Patrzcie to, zaraz pod spawnem tak naprawdę, bo tutaj się zrespiliśmy. Od razu jest portal, tylko że trochę potrzebujemy dużo enderpereł, ale jesteśmy w stanie to na luziku na pewno ogarnąć. E, Teraz naszą misją będzie znalezienie tych skrzynek, chociaż ja nie wiem, czy na spektatorze to będzie takie proste. Czy bez korzystania z tych kordów podanych przez ziomka znajdę skarb? Patrzcie, mamy pierwszą skrzynię.
Czy ja mogę otworzyć? Nie mogę jej otworzyć. Dobra, więc Game Mode jeden. Rozwalamy, pyk. O la la, mamy pierwszy skarb. Ich było naprawdę dużo. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie znaleźć, ale no jakby nie patrzeć też. Oglądaliście tego TikToka razem ze mną, patrzcie, mamy drugą skrzynię. I jesteście w stanie sobie też jakby y, sami obadać, gdzie te skrzynki są, bo te kordy wszystkie zostały tam podane. Ale dobra, otwieramy tą. Znowu diament, ej, zarąbiście. Ale w mojej ocenie tamten seed był lepszy. Dobra, co my tutaj mamy? Ziomek będzie nam przedstawiał kolejny seed. O kurde, patrzcie. Wioska villagerów, mansion, wieża pillagerów i pod wodą już widzę świątynię. Co tu się odwala? Ej, takiego miksu to ja chyba jeszcze nigdy nie widziałem, nie? Ej, mega mocno. Więc tak jak wcześniej, tworzymy znowu nowy świat i wpisujemy seed, który był podany. Tam ziomek mówił, że jesteśmy w nieco innym miejscu zrespieni i trzeba sobie odnaleźć to, co on pokazywał, ale chyba damy radę, nie? Okej, seed przepisany, tworzymy świat. No i dobra, jesteśmy, o, jesteśmy w tym miejscu właśnie, które pokazywał ziomeczek. I teraz będzie trzeba poszukać tego miejsca, które było właśnie na tym TikToku. Tutaj jest dużo wody, a to wszystko działo się w wodzie jakby, więc wydaje mi się, że to gdzieś będzie tutaj przed nami. A chodzi tutaj o miks wszystkich struktur, znaczy no może nie wszystkich, ale w większości, nie? Mam tak duży render distance, że wydaje mi się, że to już powinno być tutaj zauważalne, a nadal nie jest. Patrzcie to. Widzimy prawie pół mapy, a nadal tych struktur nie widzę. Obejrzałem jeszcze raz TikToka i chyba źle poleciałem, bo mieliśmy lecieć w stronę właśnie tych różowych drzew, więc zobaczymy, czy może teraz tam trafię. Włączyłem sobie Game Mode jeden, bo na tym spectacie jakoś mega dziwnie się lata na tym Bedrocku. W ogóle Minecraft Bedrock jest mega dziwny. Ej, no nie gadaj, nie gadaj, że tu będzie Lipton. Nie chcę się poddawać i widzicie, i lecę dalej, ale no nie widzę tego, co miało tutaj być. No przykro, przykro. Więc przejdźmy do następnego TikToka. Dobra, co my tutaj mamy? Znowu seed na Minecraft jeden dwadzieścia. Jak możecie zauważyć, ziomek leci sobie łódeczką na wyspę, gdzie jest wioska villagerów, ale tam znajduje się tylko jeden domek i Iron Golem z farmą. No i dzwon, wiadomo, ale mocno w ogóle, czy wy to widzicie? Co jest? Koniecznie musimy sobie to sprawdzić. Seed wpisany po raz kolejny. No i tworzymy ten świat. Miejmy nadzieję, że ten seed chociaż odda i rzeczywiście znajdziemy tą wyspę z tym jednym villagerowym domkiem. Okej. I rzeczywiście jesteśmy tu, pa! O kurde! Czy wy to widzicie? Znajdujemy się na wyspie, gdzie jest wioska villagerów, ale jest tylko jeden domek. Co jest?
I tutaj nie ma chyba ani jednego villagera, nie? Ej, rzeczywiście tutaj nie ma ani jednego villagera. Jest jeden Iron Golem, są koty, są dzwony, ale villagera ani jednego. Zero mieszkańców. Ej, mocne. Damy sobie noc i zrespimy sobie zombiaka, no bo w sumie jest Iron Golem, ale Iron Golem nie ma kogo chronić. Ale rzuca się na nich, ale on tak robi chyba w domyśle, nie? Że Iron Golem po prostu się rzuca na moby, nieważne. Ej, co jest, ty? Ty, zbagował się, pa! Ej, on zostanie pokonany, czy mi się wydaje? Ej, co to za bitwa w ogóle? Ej, nie gadaj, że tu mieszka tak głupi Iron Golem. Ej, czy wy widzicie? Czy, czy wy to widzicie? Co tu się dzieje? Halo Mojang! Iron Golem ewidentnie się zbagował. I to w taki sposób, którego jeszcze chyba nie widziałem w Minecraft. Dobra, nie grajcie na tym seedzie, bo macie tu bardzo głupiego y, Iron Golemixa, więc nie polecam. Ale tak w ramach ciekawostki, naprawdę ciekawy seed. W sensie nie widziałem nigdy wcześniej czegoś takiego. Moja ocenka cztery na dziesięć. Dobra, kolejny TikTok i mamy tutaj Java Bedrock Seed. Okej, dobra. Ziomek wpada w dziurę i mamy pierwszy seed. Ej, jakie góry, o lol. Ej, dobra, to będziemy musieli sobie sprawdzić. Mega góry, no to takie średnie w sumie, już widziałem coś takiego. Tutaj też nic nadzwyczajnego i to tyle, więc z tych wszystkich seedów z tego TikToka sprawdzimy sobie tylko jeden, bo cała reszta nie była jakaś taka, wiecie, wow! Dobra, przepisane, dajemy stwórz, no i zobaczymy, czy będziemy mieć ogromne góry z piasku. Tego różnego kolorowego. Nie pamiętam, jak się nazywa ten biom, sorry. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tej minuty. Chyba to nie jest seed na wersję bedrockową, ponieważ nie pojawiliśmy się nawet obok takiego biomu. Chociaż, czekajcie, czekajcie, bo tutaj widzę takie góry. Ej, dobra, to chyba będzie działać na wersję bedrock, bo pato, czym bliżej jestem, tym coraz ciekawiej to wygląda. Może rzeczywiście to działa. No z tego co widzę, to ewidentnie zadziałało, bo mamy ten biom na tym seedzie, więc na wersji bedrockowej śmiało możecie sobie go wpisywać i to wam zadziała, tylko no spawn jest kawałek od tego miejsca, ale patrzcie, jak to zarąbiście wygląda, nie? Ej, ja chyba ani razu nie widziałem takiego biomu, ale w sensie, wiecie, jakby widziałem, bo byłem nieraz, tylko chodzi, że tak ładnego, że tak się ukształtował i w ogóle. I mamy tutaj ruiny portalu, tutaj mamy jakiś duży cave. No i w zasadzie tyle, ale no zarąbiste za to mamy widoki, nie? Tak jest mega kolorowo, tak pstrokato trochę bym powiedział. Bardzo fajny seed, serio, mega mi się podoba. Wydaje mi się, że mógłbym nawet na takim zamieszkać, ale musiałbym, musiałby to być jakiś, wiecie, styl typu western, że wiecie, konie i haha i w ogóle. No tutaj mnie urzekło, więc daję osiem na dziesięć. Dobra, kolejny TikTok. Czym tym razem zostanę zaskoczony? Java and Bedrock, czyli może działać tu i tu, no zobaczymy.
Ziomek z... Aha, no mansion to takie mech trochę, no nie ukrywajmy. Tutaj mamy wioskę villagerów na górce, też nic nadzwyczajnego. Wow, mega mushroom, ej, dobra, to musimy sprawdzić, nie? I w sumie wyszło na to, że spośród trzech seedów tylko jeden jest spoko. Dobra, więc jesteśmy tutaj w menu i teraz sobie tutaj wpisujemy seed. Mam nadzieję, że zadziała na wersji javowej, bo nie ukrywam, że no chciałbym zostać już przy tej wersji. No przepisane, tworzymy świat i zobaczymy, czy zadziała. No dobra, dobra, dobra. Jesteśmy na wodzie. Wokół nas nie ma totalnie nic, ale gdzieś tutaj może być właśnie mushroomowy biom. Tylko teraz kwestia jest taka, że trzeba go odnaleźć. O, mamy go! Dobra, ty! Rzeczywiście, ta wyspa jest ogromna. Czy wy to widzicie? Ja lecę i cały czas... O kurde. Nigdy chyba nie trafiłem na tak ogromną wyspę mushroomową, w sensie serio, nie? Zwłaszcza, że to jest taki rare biom i no trudno go znaleźć w Minecraft, no ale da się, da się. Ale tak dużego to ja chyba nigdy żebym nie widział. I pa, i mamy nawet taki, o kurde, jaki cave. Ej, tutaj śmiało by było można zamieszkać, nie? Kurde, to wygląda jak zwykła mapa, nie? Ej, co jest? Ej, mega mocny seed. Tego się nie spodziewałem, powaga, nie? Ej, grubo. Naprawdę fajny seed. dziesięć na dziesięć. Dobra, mamy seed na ekranie. Ziomek wchodzi do piramidy i przekopuje się tutaj na dół, tak. I, aha, okej. Przekopując się na dół, mamy dostęp do Strongholdu. O kurde. Ej, mega fajnie. Zostaw łapę teraz. A ja już właśnie przypisałem seed, więc teraz tworzymy świat. No i zobaczymy, czy będzie piramida i pod tą piramidą Stronghold. Jesteśmy na świecie. Z tego co widzę, nie ma ani piramidy, ani Strongholdu. Źle wpisałem seed. Dobra, to już wszystko jasne. Widzicie, jedna liczba i już wszystko idzie. Pa. Dobra, teraz na pewno to jest dobrze wpisane, no i zobaczymy, czy będzie ta piramida. Okej. To nie wygląda jak pustynia, gdzie miałaby być piramida, a pod nią Stronghold. Totalnie nie wygląda pustynia. Ale też jest szansa taka, że na złej wersji Minecrafta testuję ten seed. Chociaż był podpisany jako, że jest na wersję jeden dwadzieścia. Ciężko powiedzieć, co autor miał na myśli, ale ja tutaj żadnej piramidy niestety nie widzę. Nie może być nigdy idealnie. Zawsze musi pojawić się jakiś TikTok, który nie działa. Najgorzej. Dobra, ostatni TikTok dzisiejszego odcinka. Mamy Amazing Seed Minecraft jeden dwadzieścia. Zobaczmy, co będzie ciekawego. Pierwszy z nich, o kurde, co jest? Ale zarąbisty. To już chyba testowaliśmy. Miasto na wodzie. Tutaj też nic specjalnego w sumie. No i tutaj mamy mansion, no ale jakby też nie urywa tyłka. Sprawdzimy sobie tylko ten jeden seed, bo on był najciekawszy z tych wszystkich. Miejmy nadzieję, że zadziała, bo kurde... Kurzę się! Okej, seed przepisany, tworzymy świat, no i zobaczymy, czy wygeneruje nam się taki cave na wodzie, bo to wyglądało naprawdę epicko. No dobra, znajdujemy się gdzieś tutaj.
Musimy znaleźć wodę, bo to znajdowało się na wodzie. Eee... Ej, a my nie wpisaliśmy jakiegoś innego seedu? Nie, bo nie wiem, czy ten seed też nie był prezentowany, <laughs> szczerze mówiąc. I tak, rzeczywiście, ten seed był w tym TikToku, tylko że jakby... Ej, co jest? On inaczej był podpisany, w sensie, o co tutaj chodzi? To nie powinien być ten seed, źle zostało to podpisane. Dobra, próbujemy inne. Będziemy się bawić w ruletkę w Minecraft. Oh my god. No teraz wpisałem seed, który niby powinien tworzyć ten seed, na którym przed chwilą byliśmy. Zobaczymy, czy tak będzie, bo no wpisałem inny i się pojawiłem na tym. No nie wiem, czy zrozumiecie, ale no wiecie, o co chodzi. O, dobra. Czyli chyba wychodzi na to, że te seedy by zostały pomieszane przez autora, nie wiem, pewnie przez przypadek, ale potwierdzi się to dopiero w momencie, kiedy znajdziemy ten powalony cave. Dobra, game mode, spectator, okej, no i go szukamy, bo on będzie na pewno w wodzie, ale z tego, co jak na razie widzę, to mega lipa, nie? Bardzo mi się to nie podoba, że nie wszystkie seedy działają i to nie jest moja wina, bo jakby autorzy źle to podpisują, albo jest zła wersja, że nie działają, albo po prostu podają, wiecie, zły seed. I to jest mega przykre, bo ja, kurczę, widzę na TikToku sobie takie zarąbiste rzeczy i chciałbym to zobaczyć w Minecraft, a nie mogę, kurde, nie? No i widzicie, i teraz jest sytuacja taka, że ja latam, szukam tego, a tego nigdzie nie ma. Bo albo jest zła wersja Minecraft, albo po prostu to nie jest ten seed. Ale widzieliście, jak, mam nadzieję, że zrozumieliście to, co wam wcześniej pokazałem, że jakby seed był podany do innego świata. No chyba zakończymy ten odcinek właśnie takim failem, bo nigdzie nie widzę takiego otwartego dungeonu na wodzie. Ale jest świątynia za to, nie? Ale nic poza świątynią, no niestety tu nie znalazłem. No cóż, mówi się trudno, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się tak czy siak podobał. Jeżeli chcecie więcej sprawdzania minecraftowych TikToków, to oznaczajcie mnie na moim TikToku. Macie nazwę w opisie. Ja byłem M W K. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i widzimy się już jutro. Elo! Pał!